Mogłeś jeszcze o tym nie wiedzieć, mogłeś jeszcze o tym nie słyszeć, mogłeś nawet o tym nie myśleć, ale są pewne rzeczy, które każdy facet powinien robić ze swoim ciałem, a właściwie z owłosieniem na tym ciele. Oczywiście są jakieś podstawy, na pewno o części rzeczy, które tutaj powiem, słyszałeś, ale gwarantuję Ci, że nie o wszystkich. Dlatego jeśli jesteś zainteresowany, jeśli chcesz się dowiedzieć, co powinieneś robić z owłosieniem na całym swoim ciele, zapraszam Cię do oglądania. Zanim jednak zaczniemy, zanim zaczniesz coś jeść, zanim zaczniesz coś pić, to łapkę, daj mi łapkę w górę, zostaw po sobie komentarz. Pozwól, żeby algorytm YouTube'a nas pokochał. Oczywiście, jeśli już to zrobiłeś, to zaczynamy. Panowie, idziemy od góry naszego ciała. Głowę pominę, ponieważ jest dość oczywista. Pierwsze miejsce to jest klatka piersiowa. Powinniśmy się na niej golić, czy nie powinniśmy? Ja mówię z perspektywy faceta, który na klatce piersiowej jest dosyć poważnie owłosiony. Jak widzicie, mam tutaj włosy na klatce piersiowej. Nie są to trzy włoski na krzyż gdzieś wokół sutków. Mam owłosioną klatkę piersiową i ja klatkę piersiową golę. Nie golę na zero. Kiedyś to robiłem, teraz już tego nie robię, ze względu na to, że mam po prostu bardzo wrażliwą skórę i powstaje bardzo dużo podrażnień. Dlatego ja włosy skracam. Ja ze swojego doświadczenia zdecydowanie polecam Wam golenie się zwykłą elektryczną maszynką na długość minimalną albo jakąś długość preferowaną przez Was. Jeśli ktoś chciałby tak zupełnie na zero golić się na klatce piersiowej, to ja polecam krem do depilacji, który wyeliminuje te włosy, prawdopodobnie nie tworząc podrażnień, albo po prostu udanie się do jakiejś kosmetyczki i wydepilowanie klatki. Kolejne miejsce na ciele to są oczywiście pachy i ja, panowie, uważam, że włosy pod pachami powinien golić każdy, inaczej, skracać każdy mężczyzna bez wyjątku obowiązkowo. To są włosy, które są potrzebne nam kompletnie do niczego, dlatego po co mamy sobie psuć estetyczny wygląd? Na przykład mamy założoną koszulkę z krótkim rękawkiem, gdzie ten krótki rękawek jest dosyć krótki i będą nam tutaj wystawały czarne włosy spod koszulki. No nie, no to nie wygląda estetycznie. Ale panowie, odradzam golenia na zero. Dlaczego? Podrażnienia, znowu podrażnienia. Skrócenie tych włosów do długości minimalnej nie różni się praktycznie w ogóle od skrócenia tych włosów na zero. Trzecie miejsce to są ręce, panowie. I ręce. Czy powinniśmy golić ręce? Ja uważam, że rąk nie powinniśmy golić. Zostawmy sobie chociaż trochę męskości. Jak już golimy wszystko inne, to zostawmy chociaż sobie te ręce. Nie, tak mówiąc szczerze, nie uważam, że facet musi golić ręce. Jeśli ma taką ochotę, to oczywiście może. Uważam, że fajnie jest golić ręce, bardziej depilować ręce, kiedy ma się tatuaże. Kiedy ma się rękawy na przykład i te włosy, no ja gdybym miał tatuaże tutaj, to raczej te włosy bym usuwał, ponieważ no chciałbym, żeby te tatuaże były jak najbardziej widoczne. Dlatego ktoś, kto ma duże, grube, czarne włosy lub po prostu dużo tych włosów i te włosy przysłaniałyby tatuaże i sprawiałyby, że te tatuaże wyglądają trochę mniej atrakcyjne, ja bym się tych włosów pozbywał, ale nie skracałbym ich na zero, nie goliłbym ich maszynką, ponieważ znowu podrażnienia, depilowałbym ręce albo kremem do depilacji, albo chodziłbym na depilację. Kolejne miejsce na naszym ciele to są nasze miejsca intymne.
Oczywiście, każdy ma swoje preferencje. Są kobiety, które lubią owłosionych mężczyzn, które lubią czuć dotyk włosów, <laughs> jeśli można w ogóle tak o tym to powiedzieć. No ale są kobiety, które wolą mężczyzn naturalnych. Są też kobiety, które wolą mężczyzn ogolonych i są mężczyźni, którzy wolą to ogolić i wolą to zostawić. I moja rada jest taka. Włosy nad penisem powinniśmy skracać. Im krócej, tym lepiej, w moim odczuciu. Także minimalna długość na maszynce i lecimy. A jeśli chodzi o włosy na jądrach, do zera, na gładko zawsze. Skracanie włosów na jądrach przy użyciu takiej maszynki graniczy z cudem i prawdopodobnie odetniecie sobie jądra. Dlatego bierzecie w dłoń zwykłą maszynkę na ostrza, bierzecie jakiś produkt do golenia, wcieracie w swoich chłopców i jedziecie. I teraz taka moja wskazówka. Warto jest użyć odżywkę do włosów zamiast żelu do golenia. Dlaczego? Dlatego, że odżywka jest mega śliska i sprawia, że taka maszynka idealnie ślizga się po skórze. I kolejne miejsce piąte, czyli nasze nogi. Czy włosy na nogach powinniśmy golić? Zależy od preferencji. Niektórzy chcą, niektórzy nie chcą. Ja skracam włosy. Dlaczego skracam włosy na nogach? Dlatego, że mam gęste i długie i mnie denerwują. Po prostu mnie denerwują. Jest mi gorąco, zarówno latem, jak i zimą. Te włosy mi przeszkadzają. Te włosy się gdzieś wyrywają, kiedy mam dżinsy, te włosy gdzieś tam utykają się na przykład w ten dżins, wyrywają się, tworzą się jakieś stany zapalne. Nie jest to fajne, dlatego ja te włosy wolę skrócić, nie do zera, raczej bym powiedział tak od waszej regularnej długości, powiedzmy połowa. No i na pewno teraz w waszej głowie rodzą się pytania: Kacper, chciałbym sobie ogolić klatkę piersiową, chciałbym sobie skrócić włosy na nogach, chciałbym ogarnąć swój zarost na twarzy, czym mam to zrobić? No i ja przychodzę z pomocą, w zasadzie nie sam, ponieważ przy współpracy z marką Evorei. To jest polska marka, która ma kilka produktów na swojej stronie internetowej i między innymi jest to ta maszynka Razor Pro, z której jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. I jak ja wam mówię, że jestem z czegoś zadowolony, to mówię to szczerze, ponieważ nie poleciłbym wam gówna i to nie jest gówno, to jest naprawdę fajna maszynka za rozsądne pieniądze. Fajna dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że jest bezprzewodowa. Ja lubię rzeczy, które są bezprzewodowe, bo nie muszę jej podłączać nigdzie i kabel mi się nigdzie ze sobą nie ciągnie i jak wchodzę pod prysznic, to biorę sobie taką maszynkę ze sobą, nie muszę jej gdzieś podłączać, nie muszę nigdzie kombinować, tylko biorę i golę sobie to, co chcę sobie ogolić. W zestawie oczywiście znajdziecie przeróżne nakładki regulujące długość tych włosów, które będziecie golili, ale co jest jeszcze fajne? Sama maszynka bez żadnych nakładek ma regulację długości. Zobaczycie, widzicie? To białe ostrze się przesuwa w dół i w górę, czyli już możemy sobie regulować długość włosów bez żadnych nakładek, które będziemy zostawiali. I to jest super sprawa. I jeszcze jedna sprawa, o słuchajcie. Są dwa tryby prędkości działania tego urządzenia, czyli jak ktoś ma naprawdę wymagający zarost lub wymagające włosy i ta maszynka może nie dawać rady na tym pierwszym trybie, to na drugim na pewno da radę. Co jest jeszcze fajne w tej maszynce, to, że ona sexy wygląda. Zobaczcie, jaki to jest ładny design. Zwykłe, proste, czarne urządzenie. Do tego jest taka stacja dokująca, która się ładnie podświetla. Nie no, naprawdę mega sexy. Za tą cenę, którą zobaczycie na stronie internetowej, jeszcze będziecie mieli kod rabatowy ode mnie. Nie, no naprawdę, moim zdaniem to jest w ogóle Must have. No i teraz mam dla Was dwie wiadomości. Jedną dobrą, a drugą zajebistą. Wiadomość dobra jest taka, że jeśli chcecie kupić sobie to urządzenie, które już jest w atrakcyjnej cenie moim zdaniem, to wchodzicie na stronę, którą znajdziecie w opisie i tam przy składaniu zamówienia wpisujecie kod projekt15 i na kod projekt15 dostaniecie, tak, domyśliliście się, 15% zamówienia, czyli maszynka, która jest w dobrej cenie, jest w jeszcze lepszej cenie. Możecie sobie zrobić taki poświąteczny prezent, przecież dlaczego nie? No i teraz wiadomość zajebista. Jaka jest zajebista wiadomość? Że możecie wygrać taki zestaw, tę samą maszynkę, którą ja mam tam, którą ja się golę, którą ja używam, którą ja polecam, możecie ją wygrać. I to jest cały zestaw, nie otwierany, znaczy otwierany, bo chciałem sprawdzić, czy na pewno jest dobra. To jest cały zestaw, który możecie wygrać. Teraz co trzeba zrobić, żeby wygrać tę maszynkę? Musicie wejść na mój profil na Instagramie i polubić zdjęcie, które się tutaj Wam zaraz wyświetli. To jest zdjęcie o współpracy z marką Evorei i teraz po pierwsze musicie obserwować mój profil, musicie obserwować profil marki Evorei, musicie polubić ten post i udostępnić go na swoim story. Czyli cztery rzeczy. No przecież nie możecie czegoś robić za darmo. Musicie się troszeczkę napracować. Dlatego cztery rzeczy, które musicie zrobić i macie szansę za darmo wygrać tę maszynkę, bo koszty przesyłki pokrywam ja. Dlatego tak jak nigdy nie zapraszałem Was jakoś szczególnie na mój profil, nigdy Was nie prosiłem o to, żebyście mnie obserwowali, to uważam, że to jest dobra okazja do tego, także zapraszam. No i ostatnie miejsce to jest nasza twarz, panowie. I tutaj golić czy nie golić. I to jest oczywiście zależne od naszych preferencji, ale także od naszych możliwości. Moim zdaniem, jeśli ktoś nie jest w stanie wyhodować w miarę gęstego zarostu, który rzeczywiście będzie gęsty, który wygląda tak, jak powinien wyglądać, no to lepiej tego zarostu nie mieć, bo to może przynieść odwrotny efekt do zamierzonego. Ale jeśli facet jest w stanie wyhodować ładny zarost, to uważam, że powinien przynajmniej spróbować. Ale pamiętamy oczywiście o tym, że o zarost trzeba dbać, czyli przede wszystkim skracamy go sobie sami lub u barbera, przede wszystkim golimy sobie krawędzie, żeby ten zarost nie wychodził poza naszą twarz, poza naszą szyję i na przykład nie łączył się nam z włosami. Albo co gorsza, z włosami na klacie. Zarost sprawia, że nasza twarz ma lepszą, ładniejszą strukturę. Zarost ukrywa jakieś niedoskonałości, mankamenty, które mamy na naszej twarzy. No i sprawia, że wyglądamy bardziej dojrzale i bardziej męsko. Chyba że ktoś już jest w takim wieku, że chce się odmłodzić i ten zarost po prostu sprawia, że wygląda jak dziadek. No to warto się go pozbyć. No i panowie, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że przyda wam się dzisiejszy materiał, że będziecie do niego wracali, że następnym razem, kiedy zastanowicie się, czy powinienem zostawić włosy na swojej klatce piersiowej, powiecie sobie w głowie: nie, wracam do materiału Projekt Mężczyzna, wracam do materiału Kacpra i patrzę, co on tam ciekawego powiedział. A jeśli tak, to oczywiście to zostawcie mi łapkę, zostawcie mi komentarz, zostawcie mi subskrypcję. Idziemy po te 4000. Być może już jak wrzucam ten materiał, to są te 4000. Jest bardzo, bardzo blisko. A po 4000 co? Idziemy po 5000, a potem co? A potem po 10 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I podbijamy YouTube'a i będziemy największym kanałem na tym serwisie. No może PewDiePie'a nie prześcigniemy, ale warto spróbować. Panie i panowie, bardzo wam dziękuję, że jesteście, bo ja tak naprawdę to wszystko robię dla was. Dlatego jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia.